Wisła może jeszcze w tym sezonie gościć Puchar Świata w skokach narciarskich. Więcej o tym w Sportowym Wieczorze po magazynie Gol o 22. Możliwy jest trzeci weekend Pucharu Świata w skokach narciarskich w Polsce. Polski Związek Narciarski oficjalnie zgłosił kandydaturę Wisły jako miasta, które miałoby zastąpić Sapporo. Tam zawody mają się nie odbyć.
Opcji było wiele. Szczyrk Zakopane padło jednak na Wisłę. W terminie 21-23 stycznia na skoczni imienia Adama Małysza mogą odbyć się kolejne zawody Pucharu Świata.
Mamy obiekt przygotowany, nie chcemy też takiej monotonii wprowadzać, czyli tydzień po tygodniu organizować dwóch konkursów w Zakopanem. Rozmawialiśmy wstępnie z przedstawicielami Międzynarodowej Federacji Narciarskiej i ten pomysł też się podoba, żeby przerzucić się z Podhala do Beskidów.
Wniosek w tej sprawie został już wysłany, ale to nie oznacza, że zawody na pewno odbędą się u nas. Zainteresowanie zastępstwem za Sapporo wykazali też Niemcy, Austriacy, a nawet Norwegowie. Co istotne, Wisła na pewno nie zorganizuje konkursów kobiet, które w pierwotnym planie miały także odbyć się w Japonii.
Przetestowaliśmy to w Wiśle podczas letniego Grand Prix. Nie wyobrażamy sobie organizacji takiego konkursu zimą na jednym obiekcie u nas. Wiem, że niektórzy to robią, my na dzień dzisiejszy nie potrafimy powiedzieć z czystym sumieniem, że jesteśmy w stanie to przeprowadzić w 100% sprawnie, łącząc oba eventy w jednym momencie.
Decyzja co do wyboru gospodarza zapaść ma do końca tygodnia. W rozmowach PZN FIS wrócił też temat organizacji polskiego turnieju. Wiele wskazuje na to, że za 2 lata może on trafić do kalendarza w formule Wisła Szczyrk Zakopane.